Dzień dobry, witam na forexyestrader 8:32, 24 listopada. Dzisiaj mamy kilka ważnych danych. O 10 na euro, ogólny klimat biznesu. Tutaj o 14:30 bardzo ważne dane i bezrobocie w Stanach i o 16:00 jeszcze New Home Sales na dokładka. W międzyczasie jeszcze o 14:30 średnio istotne dane wychodzą. Także będzie to interesujący dzień. Natomiast wczoraj rozpoczął się konflikt w Korei, który miejmy nadzieję skończy się pokojowo i fajnie byłoby, jakby zakończył się szybko. Tym bardziej, że przez dany konflikt możemy obserwować dalszy spadek indeksów poprzez niestabilną sytuację światową, mimo tego, że na razie jest to powiedzmy mniej poważna sprawa, ale istnieją pewne zagrożenia. I tutaj indeks spada, nie wchodziłbym na razie ani w pozycję długą z tego punktu, ani w krótką, ponieważ zbliżamy się do wsparć oporów bardzo istotnych i jak one zostaną przekroczone agresywnie, to wtedy można zastanowić się o wejściu, na temat wejścia w rynek w pozycję krótką. Waluty spadały bardzo intensywnie, co widać i na euro, i na funcie. Pobiły ostatnie wsparcie oporów, były tutaj sygnały do wejścia w rynek, później ponownie były sygnały i przebicie wsparć oporów też było sygnałami do wejść w rynek. Także były wczoraj sytuacje mniej bardziej atrakcyjne do wejścia. Aktualnie euro jest w takim momencie, gdzie będziemy powoli spotykali bardzo ważne, istotne wsparcia, na których prawie zatrzymał się rynek. Natomiast zobaczymy, jak euro będzie reagowało tutaj, euro-dolar, na ten poziom. To jest poziom dokładnie 33,39 czy 33,30 umownie możemy go nazwać. I zobaczymy, jak rynek będzie funkcjonował w tym obszarze, jak dojdzie na wykresie M30. Na razie obraz 30-minutowy wykresu pokazuje nam, że jesteśmy w małym prostokącie bocznym, który to może troszeczkę wybijać się do góry, ale na razie rynek nie ma siły w ogóle rosnąć, co może świadczyć o jego przyszłym spadku. Tym bardziej, że tak jak mówię, jeżeli coś wydarzy się jeszcze agresywnego, że tak powiem, na Półwyspie Koreańskim, może być również odzew indeksów na to, a to może pociągnąć waluty. Także sytuacja ogólna światowa też może pomagać w spadku przykładowo tutaj euro-dolara, proszę czytać w umocnianiu się dolara i no, może mieć głównie impact na indeksy. Miejmy nadzieję, że do tego nie dojdzie. Wolelibyśmy nie oglądać takiego rozwoju sytuacji. Natomiast trzeba sobie zdawać sprawę, że ogólne bardzo ważne newsy mogą mieć taki wpływ na indeksy, powolny albo szybki wręcz. Także dziękuję bardzo za uwagę dzisiaj. Zapraszam do pozostałych analiz.